Młodego wieku, no już stary wyjadacz, jeżeli chodzi o ten seniorski boks.
No nie ulega kwestii, tu absolutnie jestem za twoimi wywodami i podpisuję się pod nimi. Miły w rozmowie, taki grzeczny, fajny, no w ringu całkiem inny i tutaj zobaczymy, jak Sokółczanin da sobie radę w tym pojedynku.
A przy okazji, Włodku, a propos komentarzy, to jeden z naszych użytkowników, niejaki pan Piotr Dudek, wspomniał o tym, że w 99 roku sędziowałeś mu walkę na Ogólnopolskiej Olimpiadzie Młodzieży.
No, serdecznie pozdrawiam w takim razie i było mi miło, jeżeli jakichś, prawda, krytycznych uwag mojego sędziowania w 99 roku nie wnosi.
Mogło tak być, prawda? Pierwsza runda walki Damiana Kiwiora i Patryka Bułatewicza. No Damian Kiwior też jest taką sinusoidą trochę pięściarską.
Ach, teraz piękny prawy prosty Bułatewicza. No tutaj Damian absolutnie się dał zaskoczyć.
Wydawało się w pewnym momencie, że Damian Kiwior może być jednym z liderów reprezentacji. Potem czegoś brakowało. No ale
Ja myślę, że tutaj duży błąd był, powiedzmy, w całym sztabie szkoleniowym, że Damian długo boksował w kategorii wagowej 64 kg. A z czym się to wiąże, jest sprawą jasną, oczywistą. Zrobieniem wagi. To naprawdę się źle odbija na zawodniku i nie ma dwóch zdań. Druga sprawa, no Damian na wagę 69 kg też nie ma warunków, bo no większe szanse trenerzy widzieli w wadze 64. No ale no powiem szczerze, tutaj Bułatewicz bardzo, bardzo mile zaskakuje.
odważnie, prawda?
I absolutnie, że tutaj powiedzmy Damian się daje zaskakiwać tymi lewymi prostymi, na sztywną rękę łapany na lewym prostym przez Bułatewicza. I no brawo.
Dobrze wszedł w walkę, absolutnie. A to w takim pojedynku z bardziej utytułowanym rywalem jest szalenie ważne, bo jeżeli na początku poczuje wiatr w żagle Bułatewicz, to może tutaj stanąć na wysokości zadania, ale myślę, że Damian znany jest też z tego, że on pomału się rozkręca, dlatego on świetne walki potrafił dawać w lidze WSB, bo tam dystans pięciorundowy.
Tak, tak.
No tutaj jeżeli przegrasz pierwszą rundę, to jesteś już w tarapatach.
Ach, teraz piękny lewy sierpowy Bułatewicza, odpowiedź prawym sierpowym Kiwiora i teraz już Kiwior, no kochany, ja jestem Kiwior.
<laughs> I nie ze mną takie numery.
<laughs> I nie ze mną <laughs> Kloc takie numery, dokładnie.
<laughs> Ale myślę, że tu może się podziać wojna.
Ach,
Świetna akcja Damiana Kiwiora. Lewy, króciutki, tak.
nie, to
Widzę, że chyba już delikatnie stróżka krwi z nosa Bułatewicza.
naprawdę to tutaj ja myślę, że wielkie zdenerwowanie tymi lewymi prostymi Bułatewicz wprowadził Kiwiora i tu chyba za chwileczkę będzie, ach, teraz faul.
Oj, no w tył głowy, tak.
Zabolało to Patryka Bułatewicza. Mamy nadzieję, że będzie w stanie walkę kontynuować, ale to już jest ten Damian Kiwior, którego znamy. Po małym przestoju w pierwszej rundzie agresywnie poszedł do przodu. Mówiłem o tym delikatnym krwawieniu z nosa, to nie będzie kłopotliwe,
Ja myślę, że tu niepotrzebne są takie przerwy.
ale zauważyłem już od wczoraj, że jeżeli tylko pojawia się krew, nie wiem, czy to była taka wytyczna, to od razu jest odsyłany zawodnik.
Jest naciski na AIB, są takie naciski, że krew jest takim drażniącym. W ogóle kolor czerwony, bo w amatorstwie nie możesz używać czerwonej szczęki, ewentualnie z kompozycją czerwonego koloru. Myślał, że takie wejście jest lajtowe i tak, tak.
Tak, że będzie spacerek, prawda? Ale to nie jest Ciechocinek, tutaj nie ma miejsca na spacerowanie.
Ja jestem... Nie. I tężni nie ma też.
A propos pytania, które padło na naszym czacie YouTube'owym, Piotr Gudel nie zaboksuje, pięściarz zawodowy, miał boksować, ale nie wystąpi. Mateusz Polski również nie wystąpi w tym turnieju. Jeżeli chodzi o zawodowców, to Adam Balski i Patryk Brzeski będą boksować. Druga runda walki Damiana Kiwiora i Patryka Bułatewicza. No i ponowne odesłanie.
No ja mówię, po naprawdę ciężkich ciosach w zasadzie to jakby było liczenie. No, nie ulega kwestii 8 sekund, jakby nie liczył blisko 8 sekund zawodnik odpoczywa, gdzie Kiwior by jeszcze zadał parę ciosów i będzie Bułatewicz liczony. No.
Ale z tego co widzę, dobrze dynamicznie jest przygotowany Damian Kiwior.
Nie, to
Bije szybko, bije mocno, widzimy 2, 3, 4 ciosy na korpus. Schował się za podwójną gardą, ale tam po korpusie troszkę poskrobał Damian Kiwior rywala. Damian Kiwior, który poza boksem ma inną pasję, pasję muzyczną, nagrywa hip-hop. Słuchałem kilka kawałków, polecam.
jako rezerwę zajęcia, czy... <laughs> Ja myślę, że Damian jest...
No i mamy chyba przerwanie pojedynku.
Tak, oczywiście, bo daty urodzenia Bułatewicza, ale na pewno 18-19 lat max.
Tak, tak, z pewnością.
I tutaj no materiał jeszcze do obróbki, do zrobienia dynamiki, do zrobienia powiedzmy jakiegoś takiego zadziora, bo same takie miękkie, lewe, proste i tak dalej.